Siemanko, Johnny z tej strony, witam was u mnie na kanale. Jesteśmy już jakieś trzy cztery tygodnie po, po ostatnim wyjeździe na Tor Poznań. Tam poinformowałem was, że zakończyła się do, dla mnie jazda, bo klocków zabrakło. No, klocków jest faktycznie mało w Subaru. Um, muszę to sprostować. Klocków jest mało, ale winowajcą jest um, łożysko generalnie, które się rozpadło. Będziemy to w najbliższych dniach naprawiać, z tym, że teraz jest warsztat zarąbany jakimiś autami innymi. Tam jeszcze jest, zaraz wam pokażę, co będziemy robić. W każdym razie nie tyle co klocki, co łożysko się rozleciało ym, i niestety koło na, na torze miało za duże obciążenia i ono jest naprawdę luz, na łożysku jest dobre pięć milimetrów, co przekłada się na, na to, że koło się y, pod, pod wpływem obciążenia się gibało i klocek nie mógł tego przy hamowaniu sprostować, przez co nie było skuteczności hamowania, bo klocka już też mało było. No i tyle, no, trzeba było się spakować, pojechać do domu bez niczego. Ogólnie fajnie było, ciepło było, szybki tor. No ale co, pokażę wam, co, za, co, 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 co robimy chwilowo na warsztacie i, i tyle. Subaru myślę, że za, za jakiś czas wyjdzie i będziemy tam wymieniać chłodnicę, będziemy wymieniać te łożyska i tyle. Ogólnie to tak, mamy, tutaj wymieniam, wkładamy silnik, silnik już jest włożony. Robiliśmy mały remont głowicy. Zostało nam poskładać. Odpaliło już. Może go odpalimy jeszcze za chwilę. Wam pokażę, jak chodzi. Woda jeszcze jest niepodpięta. Dużo niepodpiętych pod, po, podłączaliśmy tak, żeby go szło tylko odpalić. Przed weekendem. Odpaliliśmy i chodzi. No, trzeba po, po, poskładać wodę, inne, inne, inne przewody, resztę poskładać do kupy i zobaczyć, czy działa, bo tam była uszczelka pod głowicą. No, wyciągnęliśmy silnik, wyremontowaliśmy z bratem e, głowicę, do szlifierza żeśmy oddali, poskładaliśmy nowy rozrząd i włożyliśmy. Tutaj mamy Foxa. E, w Foxie robiliśmy rozrząd Miał małą kraksę z przodu, dostał nowy błotnik, nowy pas przedni. E, niestety airbag ucierpiał, żeśmy jeszcze nie zamontowali, jeszcze nawet nie zamówili. Airbag trzeba nowy założyć. I tyle. Poskładamy, zrobimy ładnie, wypolerujemy i będzie szedł na sprzedaż. Tu ma lekką jeszcze przecierkę, ale to już tak zostanie. Nowy T I F przyjdzie i, i będzie na sprzedaż. Tutaj mamy jeszcze V R-a T cztery. Silnik w gratach leży na, na tyłach. Nie wiem, czy to widać. Nie widać tak za bardzo. Teraz może lepiej. W każdym razie tutaj też uszczelka. Głowica już jest zrobiona. Głowica już jest zrobiona, nowe zawory, prowadnice. Będziemy składać. Tutaj przy moim daily, daily obgryzku. Obgryzek już wam mówię dlaczego, bo jest obgryziony wszędzie. Naprawdę jest... No, to się zrobi, to się zateguje. Wymieniam wąż od map sensora. Gdzie jest map sensor? Gdzieś go miałem. O, jest. Map sensor. Bo nie wiem, nie mam doładowania. Po logach niby <clears throat> N siedemdziesiąt pięć nie chodzi. Ale wymieniam najpierw jeszcze, posprawdzałem wszystkie podciśnienia, wężyki. Um, zobaczymy, może to coś da. Jak nie, no to najgorsze jest to, że tutaj jest o zaworek N siedemdziesiąt pięć. Stary szmelc, którego nie da się kupić nowego. W bagażniku już mam części do tego V R-a. Uszczelka pod głowicą, śruby, rozrząd, pompa wody, jakieś tam filtry, termostaty, olej. Tutaj ten wężyk. No niby trochę sparciały jest, ale, ale chyba szczelny. Tak sprawdzałem, to raczej szczelny. Mam, na... Mam nadzieję, że to jest to, ale nie sądzę, że to jest to. Ale zobaczymy, zobaczymy. Zrobię ten wężyk i później biorę się za B M K i czekam, aż brat przyjedzie i będziemy dalej składać tam. Tutaj jeszcze w tym też będzie odcinek. Zrobimy albo kilka odcinków. Ogólnie to go będę chciał pomalować, wymienić to kilka rzeczy, elementów, bo dużo zardzewiałych elementów tu. <laughs> Widać, jakie tu ma dziury.
Ale łożyska też huczą z przodu. Przy okazji założymy gwint. Jeszcze nie zamówiłem, ale zamówię gwincik. Przyjdą nowe łożyska. Hamulce mam nadzieję, że będą pasować z A cztery B pięć. Mam trzysta dwanaście hamulce. To są dwieście osiemdziesiąt osiem i są, są straszne. Są straszne. Ale opowiem wam o tym aucie, jak już będzie tak daleko i, i będziemy nagrywać, to wam to wtedy opowiem. Tutaj mam hamulce. O, tam leżą. Te zardzewiałe. Te nowe są do tego. To też zrobimy odcinek Audi osiemdziesiąt jeden osiem turbo będzie. Znaczy już wisiał silnik, ale rozebrałem. Tam leży blok i głowica. No jeden osiem turbo i pięćset plus quattro. Zobaczymy, jak to będzie jechać. Na chwilę obecną trzeba się zająć tym i tym. Jeszcze Tuarega zaraz muszę wprowadzić. No nie wiem właśnie, zrobię ten wężyk. Nie wiem, czy za B M K się będę brał, czy Tuaregiem muszę wjechać i tam też trzeba uszczelnić, ale tam jest dużo roboty. W każdym razie, nie wiem, zastanowię się zaraz, czy Tuaregiem wjeżdżać, czy będę tą B M K robił. W B M C w sumie tam hamulce mogę zrobić, a reszta to brat musi popatrzeć, bo to auto stoi już osiem miesięcy. <laughs> Żeśmy się wzięli za składanie i musi popatrzeć, gdzie co jest, bo to w kartonikach części, w bagażniku, tu gdzieś, tam gdzieś. Trzeba, trzeba zobaczyć, ogarnąć, poskładać, wypchać. Tam też się T I F skończył, trzeba będzie T I F zrobić, jak się już zrobi, umyć. Ogólnie bardzo fajne auto. Pokażę wam zaraz. No i mamy już B M K robię. W sumie to dopiero zjechałem na dół. Wymieniłem w Audiku ten wężyk, ale, no ale jak myślałem, nic to nie pomogło. Zostawiam to tak, jak jest. Mam podejrzenia, że raczej N siedemdziesiąt pięć jest do wymiany. Chociaż nie wiem. Zobaczę jeszcze, sterownik będę podmieniał. Znaczy podmieniał. Zmieniał, bo na E D C piętnaście z przejścióweczką zakupiłem. Map sensor będzie zmieniany, ale wydaje mi się, że N siedemdziesiąt pięć będzie do zmiany. Nie wiem jeszcze, gdzie go znajdę, bo nie można go nowego kupić, a nie lubię takich rzeczy używanych kupywać. Można kupywać dużo rzeczy używanych, ale w takie rzeczy to raczej nie. I no na razie będzie jeździł jak S D I. W każdym razie Tuarega też na razie nie wprowadzam, bo mówię, kurde, już jest za dużo tych gratów tutaj rozwalonych. Będę teraz składał hamulce No, silnik już tutaj jest, tak jak mówiłem, włożony. Pozostało jeszcze parę rzeczy, popodpinać wodę, wspomaganie, kable fajnie porobić, wszystko tak jak to powinno być, poskładać. No i tyle. Wezmę, złożę hamulce. No widać, że auto stało. Tarcze w bardzo dobrym stanie, ale przerdzewiałe. A z dwa razy się prze-, przejedzie się, przehamuje się i będą jak, jak nowe. I poskładam to. Zobacz, może tego tra-, czasu już brat przyjedzie, to będziemy dalej składać. Hamulce już złożone. Tutaj potraktowałem trochę szczotką drucianą na wer-, na wiertarce tarczę. Klocek poszedł troszeczkę na papierze, bo wszystko zardzewiałe, to delikatnie się przetarło na papierze. Hamulce parę razy się przehamuje i będą ładne. Teraz stabilizator się założy i składamy dalej. Zobaczymy, co tam, co będę mógł, co będę umiał, co będę wiedział, co zapamiętałem. A resztę brat musi popatrzeć. Składamy. Brat już przyjechał jakiś czas temu. Mamy już poskładane. Tyle. Woda poskładana. Przewody klimy, woda, wspomaganie. Zaraz będziemy zalewać wodą i będziemy odpalać. Stabilizator przykręcony, hamulce są zrobione, kostki popodłączane, wszystko jest tak jak należy na swoim miejscu. Idziemy poszukać kierownika zam-, zamieszania. Jest tam, stoi tam. Zaraz przyjdzie, to go zmolestujemy. Idzie. Panie kierowniku, coś pan zrobił?
Kupisz B M W?
<laughs> Najlepszy zakup w twoim życiu. Odpalamy zaraz. Wlewaj tą wodę. No, żeś kurwa narobił. Proszę <laughs> bardzo.
Ja pierdolę, po, bez, nawet nika nie rozlało, wlało się od razu do środka, nie?
Profesjonalni, kurwa.
No i kurwa trochę. Cieku, pizda.
Dobra, to się zaraz zateguje. No zakręć git, to odparuje. No i mamy mały problem. Brat się wkurwił, pojechał do domu. Nie sprawdziliśmy zaworów po odbiorze z... od szlifierza. No i nie ma cylindra, nie ma na szóstym cylindrze kompresji. I lipa. Daliśmy głow-, głowicę do zrobienia do szlifierza, jak zawsze zresztą. Założyliśmy, nie sprawdziliśmy zaworów, nie ma w ogóle totalnie zero kompresji na szóstym, więc najprawdopodobniej zawory nie siedzą tak jak mają. Sprawdzaliśmy, sprawdzaliśmy kompresję, no i niestety na, na szóstym nie ma zero nic. Brat się zdenerwował, pojechał, więc chyba, chyba trzeba będzie odstawić na ulicę. Zobaczymy co dalej. Pewnie mi jutro da znać. Będziemy patrzeć. Zobaczymy co jutro brat powie. A może jeszcze dzisiaj da znać, nie wiem. Jak go będziemy wypychać, no to wjeżdża V R sześć. Głowica już jest zrobiona, także części są. Można składać. Także jak jutro wyp-, wypchnę B M K, jeśli tak będzie zadecydowane, no to będziemy wyciągać silnik, graty z bagażnika i będziemy rzeźbić. Będziemy rzeźbić, będziemy sklejać, lepić i oddawać. I co, w sumie tym akcentem zakończymy ten odcinek. Szkoda B-, B M W, a jeszcze bardziej mojego brata. No ale złośliwość rzeczy martwych, takie życie. Cześć.